Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Bezi, ze mną jest MaxiorPolska.
Cześć, witajcie.
Jesteśmy w, na, w M T A na modyfikacji DayZ, to jest to najpo-, jeden z najpopularniejszych serwerów, ale nie najpopular-, naj-, na, najpopularniejszy serwer DayZ. Yy, możecie też oglądać to u Maxiora, on też ma serię z DayZ na, na tym serwerze.
Tak jest.
Yy, ma już więcej odcinków nagrane niż ja z M T A ogólnie, więc jeśli u mnie wam braknie M T A, to u niego też macie. Yy, I ogólnie yy, chcemy promować ten serwer, ale ogólnie coś ostatnio pokaszaniło na tym serwerze. Yy, może powiesz, co się nam stało, jak się dzisiaj zalogowaliśmy.
Słuchajcie, wczoraj nagrywaliśmy mm, trzy odcinki na mój kanał i znaleźliśmy furę i tak dalej, i tak dalej. Wszystko dobrze się toczyło. Poszliśmy do namiotu, bo są tutaj takowe namioty, możemy chować itemy przed graczami. No i niestety mm, dzisiaj się logujemy. No nieważne, że tam nam ukradli auto i tak dalej, nieważne. E, mówię tak w skrócie, logujemy się i wywaliło nas y, o chyba dobę do tyłu, czyli mm, był backup. No tyle w temacie.
No jakieś, no dwa, trzy dni do tyłu nas cofło, no.
Co, cofka do cofka serwera po prostu, no i tyle.
Ogólnie jesteśmy bardzo źli, no bo... Ale ogólnie przygody mieliśmy dużo, ale to zobaczycie sobie u Maxiora wszystko, bo u mnie teraz...
Żal P L. Tak, tak. A to za jakiś czas dopiero, to spokojnie.
Tak, u mnie teraz będzie, to nie wiem, zobaczę jak to będzie nagrywane u mnie.
Chociaż szczerze mówiąc, to wszystko się dzieje, znaczy w każdym odcinku się ciekawe rzeczy dzieją, bo u mnie ja robię cięcia, jak dedniemy, czy coś się wydarzy i u mnie same ciekawe rzeczy, bo ja sam ostatnio jak odpaliłem, to oglądałem cały odcinek. Aż mnie to wciąga. A nie lubię, a nie lubię ten, oglądać film, który ja nagrałem, nienawidzę.
Też nie. Dobra, nic tu nie ma.
A tu akurat się przekonałem. Aha, u mnie oczywiście inny mikrofon, jeżeli ktoś tam wie, że wcześniej mi inaczej było słychać zawsze.
No.
To mam Blue Yeti teraz, tak więc no jakość dźwięku jest inna, ale nie najlepsza, bo w programie nie jest nic obrobione, tylko to jest łyse nagranie, że tak powiem.
Tak. O.
O, tu jest P D W.
I jeszcze tak powiem, jakby zaczęło pingować network albo no, takie coś, na, bo ogólnie nagłe cięcie to, no właśnie takie rzeczy. Cofło, ping, network, albo takie tam rzeczy.
No to zdążycie zobaczyć.
Zwykle, zwy, zwykle takie rzeczy dzieją się po przeciągu dziesięciu minut od grania, więc...
O, engine i super, mamy jeden silnik i jedną oponę.
No,
Jeszcze trzy opony i może zmotamy sobie.
mam trzy opony.
Tak?
Mhm.
Idziemy zobaczyć, czy jest ciężarówka. Może akurat będzie już dwie miała, to...
To można luknąć.
To może, nie wiem, może bo u ciebie jest to pierwszy odcinek, to może przypomnij zasady tej gry. Bo nie wszyscy może jarzą.
No, nie no, na pewno ci, co oglądali u mnie DayZ albo Infestation, to ogarniają, a ci, co nie widzieli i oglądają tylko u mnie M T A, to, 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 to <laughs> nie, to nie trudno.
To trudno.
To, to jest przetrwanie w świecie San Andreas, czyli modyfikacja do gry Arma dwa albo Infestation przeniesione do M T A, czyli przetrwanie, zombiaki i takie tam. Auto!
I to chyba full, bo ukryte. Bullet. Maxior, obsrany jestem.
Słuchajcie, żeby tu auto znaleźć, to się rzadko zdarza.
Tank parts! Jezus ma... <laughs>
Mamy furę, jeszcze, jeszcze.
I to najszybsza. Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Słuchajcie, to jest najlepsza fura, prawie najszybsza chyba.
Ma, mam toolboxa, mam toolboxa, bo musimy rozwalić T T T.
Ej, ty...
Czekaj, poczekaj, muszę rozwalić ten T T T T T.
Ja pierdzielę, ale dobrze, że zajrzeliśmy, widzisz? Ja mam shotguna. Tylko wiesz co, ty byś musiał mi dać P D W albo coś do strzelania karabinu. Bo z shotguna się nie da strzelać, dawaj, wysiadaj.
Chcę, a... To może, po, może pojedziemy w ogóle gdzie indziej, no, nie tutaj może, co?
Ej, bo ja wysiadłem, czekaj, to mnie wywaliło.
Wsiadaj. Nie, nie, nie róbmy nic tutaj, wiesz?
Yy, ogólnie jest gracz na serwerze siedemdziesiąt na sto, tak więc całkiem nieźle.
Ogólnie I P do tego serwera będzie w opisie. A jak będziemy jeździć do namiotu, to i tak na razie póki co będę wam pokazywał, bo u Maxiora to też było pokazywane.
Tak, to będzie i tak już tam będzie kolejny. Znaczy nie wiem, bo kiedy tych chcesz wrzucić, to może lepiej nie pokazujmy na razie.
Nie wiem, zobaczy się to, kiedy to się wrzuci, nie? No dobra, nie pokażę, po prostu zrobię cięcie, jak będziemy gdzieś.
Jechali. Idź. Tylko żebyśmy się nie zrobili.
Maxior?
Stój.
Wybuchnięty, wybuchnięty, wybuchnięty.
Aha. A już myślałem, że
Widzia- widziałem trupa, jest tutaj trup. Na prawo. Wysiądź i idź w prawo. I skocz przez to. I tutaj jest trup. Na lewo, za tobą, o.
zmarł o piętnastej pięćdziesiąt pięć, a jest?
siedemnaście po. Sprawdź, co miał.
Czekaj. No jak same gówno już widziałem. Bandaż dwa pięć. Nie, to był po respie koleś. Nic nie ma. Kurde, ale furę znaleźliśmy, no słuchajcie, no to już jest zarypisty start. Tutaj furę jest tak trudno złożyć, bo e, ogólnie jak widzicie na górze macie wypisane, czy jest silnik, czy są opony, ile mamy benzyny.
No, engine, tank partsy. Właśnie, czy ja mam... Może sprawdzimy, co jest w środku, co? A to gdzie indziej.
E, ja mam tank partsy, weź, wy, wyjdź. Tylko czy mamy toolboxa?
No to... Mamy toolbox, ale musimy gdzieś, czekaj, jakieś miejsce takie...
No, na stację benzynową może od razu, ja mam kanister.
No.
A gdzieś tu niedaleko była, o ile dobrze pamiętam.
Tak, tak gdzieś było, bo...
Poznaję tę okolicę. W każdym bądź razie naprawdę się fajnie zaczyna. O, proszę bardzo. To tutaj był ten policyjny, czy tam gdzieś dalej?
Tu, tutaj.
Dalej chyba, no. No dobra.
Y, to rzuć tutaj mi toolboxa, czy pół, tank parts na ziemię. A sprawdzę, co jest w środku auta. Kanister, to idealnie.
Dobra, i tu masz... Dobra, to ja już zatankuję.
Dobra, ja, ja pierwszy włożę te, te może. Czekaj, muszę coś wyrzucić, albo coś zjem i się napiję, bo akurat mi się chce i pić.
Okej, teraz żałuję, że nie nagrywam. Nieważne, nieważne. Dobra, mam trzy puste kanistry, to je wszystkie zatankuję. Oczywiście to auto trzeba tankować.
Inwentory jest full wciąż, to ile to miejsca zajmuje? Mm, to zjem coś jeszcze.
Dobra, kanistry uzupełnione i ile jest benzyny, już ci mówię. Benzynki mamy osiemdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt sześć, to na razie styka.
W, środ w środku masz jeszcze dwa kanistry, to je napełni.
Ja wiem, już wziąłem, wziąłem, napełniłem.
Aha, dobra. E, dobra, wkładam tego, tank partsy, pek.
Dobra. Przydałoby się, wiesz co, znaleźć jakąś broń szybkostrzelną dla mnie. Znaczy chodzi mi o karabin jakiś, bo mam tylko shotguna. I mam tego, Enfielda, ale to jest gówno.
Drzwi nie zamknąłeś, wysiadaj.
Drzwi się nie nauczyli zamykać?
Nie.
No właśnie.
No ale teraz jak ktoś nas będzie gonił, to szybko uciekniemy.
<laughs> Haha, uciekniemy, to mało powiedziane.
Albo spierdolimy. To też mało powiedziane? Pinguję, ale dobra, to chyba tylko u mnie.
<laughs> Nawet...
Spie, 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 spierdo, do, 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 do lilimy. O, tak, mniej więcej, po szóstnie. Tu ogólnie często się też ludzi.
To się tak szybko rozpędza, że to jest masakra, ej.
No. A się dziwiłeś, czemu ja wtedy koziołkowałem. Koleś, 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 ale nieuzbrojony bez itemu. Mogłeś go potrącić chociaż.
Ja później by była spawn killer i bym dostał bana i to auto by wpadło do wody i bym się zdenerwował. Bym się powiesił.
Oj tam, oj tam. To ostatnio zwłoki było i jest czysto. Dobra, może motamy. Jedziemy może na plac budowy do M trzy, co?
Ale może sprawdzimy, czy to...
Albo po traktor, o! I traktorem będziemy nawet nie musieli składać tych innych aut, tylko będziemy gdzieś je sobie zwozić. Co ty na to?
Wiesz, że tak, który jedzie dziesięć kilometrów na godzinę.
No i co?
<laughs> No i to...
Oni jechali i nas jeszcze... Nie, wcale tak się wzbogacili, ale dobrze, cofka przynajmniej jeden plus. <laughs> Się cieszyli pewnie jak cholera, że trzy auta. A tu taki wał cofka.
O. Dobrze, że tego helikoptera nie, nie, nie mieliśmy, bo byśmy go tracili ogólnie teraz.
Tak, jeżeli chcecie wiedzieć, co się działo, bo się działo naprawdę ostro przez ostatnie wszystkie odcinki, można nawet powiedzieć, to zapraszam tam do mnie.
No.
Czysto, czysto. Nikogo nie widać.
Może pójdziemy ten namiot sprawdzić, to ja cięcie zrobię, co?
To już możesz walnąć cięcie i zaraz wracamy, co?
No to zaraz wracamy, my jedziemy do namiotu. Okej, jesteśmy już z powrotem, odłożyliśmy itemy i teraz dojeżdżamy do centrum handlowego.
Może jakieś itemsy znajdziemy?
No, bo odłożyliśmy rzeczy, nasz namiot jest, ale no nie tyle rzeczy, co miał wtedy.
Mi się powoli właśnie chce pić, to sobie łyknę, bo akurat wodę mam, ale później jedzonko mi dasz, bo ty mówisz, że masz dosyć do-, dużo.
No teraz to ja do namiotu włożyłem wszystko.
No dobra, spoko, to zaraz znajdziemy zresztą. Dobra, tu nic nie widać, tylko tam nie... Coś jest do picia chyba.
Do jedzenia. To sobie weź, bo mówi, że nie masz.
Ok, to ja wezmę, a ty biegnij dalej. J, pasta kan, proszę. A to zjem i tak znajdziemy dużo tego pewnie. A co ja się będę?
No.
Ja chwilę poprowadzę na plac budowy. Będziesz mnie kierował. Co?
O kurde, później, ale później się zmieniamy, ja tym autem jeżdżę.
No tak, tak.
Bo ty masz karabin.
No tak.
Bo za kacza strzelać to Lipton. No jasne, tędy nie wyjedziesz.
A, o, e, nie zrenderowało mi się ten, ale to wiesz, co będzie trzeba zrobić, nie?
Co?
E, jak będziemy mieli już dwie fury, no to e, odstawiamy gdzieś szybko jedną. Na nagraniu może być, bo i tak je wykorzystamy raz, dwa.
Raz, dwa.
No co, no w naszych przypadkach to bardzo szybko, nie? Dobra, kieruj mnie.
Wiesz, że już, wiesz, że już pojechałeś dawno temu źle. Bo jedziesz dłuższą drogą.
A to się przejedziemy. Po drodze może znajdziemy opony jeszcze.
Dobra, to kieruj.
No na razie nie masz gdzie indziej skręcać.
Chcę sobie pojeździć, bo ja dawno nie jeździłem.
W lewo. Wczoraj.
Ta, ale dużo pokierowałem.
Lewo. Prawo. Lewo.
Easy.
To nie jest jeszcze ten plac.
A, no dobra.
Lewo. Prawo.
Tak, tak, mu, tak muszę zwalniać, bo nie wiem, bo ty tak za późno mówisz.
Lewo.
O! Ledwo się wyra.
Prawo.
No, bo lewego nie mam, nie?
Za dziesięć metrów skręć w lewo. A czy ja ci kazałem skręcać w prawo? Dobra, jedź już tędy.
Jak w prawo?
No dobra, nieważne, pojechałeś w prawo, a była droga prosto jeszcze, nie?
To tu?
Jedź dalej, nie! Za, za, tak, tędy jedź.
Tu? Mi się zdawało, że ten plac bardziej jest tam.
No tu masz go już, nie widzisz? W lewo, w lewo, w lewo, no jedź tak jak jechałeś.
To on tu jest.
No.
Trololo, tędy wjedziemy. Ale się przejechałem nareszcie, bo zawsze ty prowadzisz.
Koleś!
Koleś.
A widzisz? Widzisz?
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nie, ja nie mam mało ammo do kałacha mam jedź. Mówiłem, żebyś ty prowa- żebym ja prowadził.
Krwawi?
Nie.
Nie.
Mówiłem, żebyś ty prowadził. Nie.
Namiot, namiot widzę. Tutaj namiot jest.
Zamiana.
Czekaj, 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 czekaj.
Gdzie ty widzisz namiot niby? Stój.
Tu nie ma namiotu.
Stój.
Tam widziałem. Dobra, po podjedziemy. No.
Już nigdy nie jedziesz, nigdzie.
Po podjedź do góry.
O, ten typ. Widzisz? Ale to bez itemów, no.
To nie ten.
A gdzie?
Y, jak tam jechaliśmy, to widziałem. Byś musiał cofnąć, czekaj.
Aha.
Albo...
Z widy?
No może z widy, dobra, walić to. Ten koleś tutaj skręcił, to... Dobra, dawaj, teraz każdego. Kogo widzimy, to zamordujemy na stówę. Tu, tutaj jest hardkorowo. <laughs> Na bank ktoś tu siedzi. Nie wyjedziemy.
Dobra, wiem, podjedziemy pod ratusz może.
I tam się teraz naprawimy, bo już trochę obity.
Bo ktoś nim jeździł.
Bezy.
No jasne.
Poza nagraniem, jak było to cięcie.
Mhm.
Jak zobacz, jak będziecie oglądać u Maxiora filmik i jak to straciliśmy prawie wszystkie, <laughs> jak to tracimy pojazdy wszystkie jeden po drugim, to...
<laughs>
Będzie nawet ten odnośnik w prawym górnym rogu do pierwszego odcinka u niego.
Może do, do drugiego, bo pierwszy był zrąbany i dźwięk tak to nie radzę. To do drugiego będzie.
Do pierwszego. Do pierwszego.
Do drugiego.
Ja i tak dam do pierwszego.
O, tu ktoś sobie bazę jedną.
Już dawno, już to mówisz trzeci raz.
Mm-mm. Ale tu, żeby stawała na tym moście, to tego nie widziałem. Albo nie, dobra, tą drogą nigdy prawie nie jechaliśmy. Zawsze dookoła się jechało.
Nie zdziwcie się i nie krzyczcie na mnie, jak auto zostanie rozwalone w przeciągu następnych pięciu minut.
Tak, jakbyście zobaczyli, on już przejechał tych motocykli i tak dalej.
<laughs> Helikopterów, łódek.
O, kolesie, kolesie, kolesie! Zawracaj, zawracaj!
No to czekaj, no bo tu nie ma gdzie za...
Koleś stoi i przeglądał itemy, no bez jaj. Jedź tą, no. I się zatrzymaj na chwilę, tylko nie tak blisko, ja go zastrzelę, bo on stał i itemy przeglądał. Pa, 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 pa.
To jest C J!
Ło.
Dwóch C J-ów.
Ja jebie, ja myślałem, że on przegląda itemy. No bo jak jedziesz, to tak nie widać.
No czekaj, muszę naprawić auto. Albo dobra. Kurde, ten C J jakiś kamienny jest, ci powiem.
No nie? Jakby go tam zamurowali nogi normalnie, no dosłownie, kurde.
sto osiemdziesiąt i ponad będzie jedzie.
Wypchany.
Można jeszcze tak na, tak na pięć sekund na lotnisko, ale to na pięć sekund.
Trollolo, dobra. O, może Regina będzie. O, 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 tu ona była zawsze zaparkowana.
Mhm. Tam dalej. Powinna być, tutaj nie ma jej.
Mhm, tutaj. Czy jest zabrana?
Kto chce ze mną pojeździć autem?
Nikt.
Lukas.
Jakby ty, jakbyś się ty tak spytał i każdy by wiedział, jak jeździsz, to by nikt z tobą nie pojechał. Snajperka, tak? Nie wiem, pewnie.
Jezus, myślałem, że snajper.
Opona.
Nothing special widzę, wiesz?
Nie wiem, czy warto. Tam parkujesz?
Muszę sprawdzić, co tutaj jest. Dobra, wyjeżdżamy, bo nic nie ma wartego uwagi.
A tam mam piątka, może magazynek, ale dobra, ja mam cztery i mam tyle magazynków. Właśnie, skąd mamy te bronie? Znaczy skąd ja mam? Może powiem, bo mam prawie pięćset ammo do mm, P D W. Tam P D W było właśnie.
No bo znaleźliśmy namiot, który wcześniej znaleźliśmy i magazynki się sklonowały. Kolesiowi.
Tam też M pięć była. Ogólnie jest po spawnie, tak więc...
Ogólnie w tym miejscu jest niebezpiecznie, może pokażę wam najniebezpieczniejsze miejsca na tym serwerze.
Nie!
Ale autem!
Nie.
Ale...
Może naprawimy, co?
To w krzoki gdzieś jadę.
Zanim tam podjedziemy. Ale to na szybciora tylko.
Uuu! Spokojnie, spokojnie, <laughs> spokojnie!
Obrac.
Tam wjedź w krzaki. No i tak właśnie bez robi. Tak więc, gdybyście wy słyszeli, jak ja napierdalałem w stół, podczas gdy on wypieprzył motocykl. Ej, to ja skoczę pod ratusz zobaczyć.
No to kurde, podjedziemy razem, bo wiesz, że nie mogę strzelać, jak ktoś do mnie zacznie walić.
A, to nikt cię tu nie widzi, tylko wszyscy.
Później jak zobaczycie u niego tam w którymś odcinku, jak w pewnym momencie spadliśmy z Mount Chiliad, to... Już oszukać przeznaczenie, pamiętasz?
W każdym. Tak, właśnie, wiesz co, ja muszę sobie zapisywać ten, bo później nie pamiętam, że jak nagrywam odcinek, to który mniej więcej, jaki dany tytuł, bo później zapominam, wiesz? Teraz na przykład nie wiem, które to było, to oszukać przeznaczenie.
Ale jak zobaczycie, <laughs> to było piękne.
Nie no, ale będę widział Montchili na miniaturce, to już sobie przypomnę, zobaczę i... Ale w ogóle nie, nie oglądałem powtórki tego. Muszę później zobaczyć, jajebix, to było za piękne.
Kurde, ja normalnie bym chciał obejrzeć twoje wszystkie odcinki, kurde, z tego, bo normalnie tam była taka beka zawsze, że...
Ja wszystko będę oglądał i będę wycinał, będzie fajny moment za jakiś czas.
Za jakiś czas, w lutym. <laughs>
W lutym to będzie... No, już, już nie będę spoilerował, już ok?
Wsiadaj! No.
Ok. Nie wiem, czy F nie kliknąłem? Nie.
Już rozdupiłem kawałek.
Rozwaliłeś kilo auta. Rozdupiłeś pół cegły i całą cegłę.
Dobra, pamiętaj, pokażemy dzisiaj najniebezpieczniejsze miejsca na serwerze.
Ja jebie.
Bo jest nagrać sobie tylko jeden odcinek, bo tak to kurde...
Najpierw na most może się kierujemy, co?
No, bo jak ja mam, jak ja mam pokazać, jak ja miałbym później wrzucać razem z nim równo te odcinki, yy, to...
Albo później.
No, ho,
Don't you know, compara? You got to come.
to musiałbym czekać, to byście czekali na czwarty odcinek trochę. Nie, ja to to przydupię dzisiaj.
No to sobie wiadomo, a chociaż wczoraj Reginą ładnie jeździłeś, bo ona wolna jest. Duży, duży wał to wiesz. Zwłoki? Nie, opona. To pakujemy do auta.
<laughs> No na, na co nam tyle opon?
No dawaj, jak... No a drugą furę... O dobra, jest karabin. Nie no, P D W, dobra, trzeba wysiąść.
<laughs> Ja biorę ammo do kała. Szczerze. O kurde. A.
I, i są magazynki, widzisz, zawsze więcej, ale nie...
I są magazynki do kałacha. Proszę bardzo, zawsze, zawsze więc.
No widzisz, no, chciał jechać.
O! Jeszcze jeden magazynek. O!
O, widzisz, no, no, no. A tu też jest, o, tu też jest M cztery czy coś takiego w powietrzu.
O! Jakby nagle ktoś zaczął strzelać do nas, co byś zrobił?
Zesrał się.
Co? W... No nie, nie!
No i
No i to jest... <laughs> I wywali, wywali.
To może zrób cięcie.
No to ja robię cięcie. Jesteśmy już z powrotem. Network minął. Mała masakra zombiaczków i jedziemy dalej.
Oczywiście nie słyszałeś, jak ja strzelałem, nie?
Słyszałem.
A słyszałeś, jak ten? E, S F X-y w ogóle zmniejszyłeś?
Tie.
Dobra, trochę ammo się straciło, ale co tam. Oponę mom. Opona najważniejsza. No, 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 no.
Drift!
Udał ci się. Na drugim się wypieprzysz i będzie Smoleńsk.
<laughs> Smoleńsk samochodem. Boże, myślałem, że tu jest... Spokojnie. Wszystko będzie w porządku.
Jak widzicie, jak bez jeździ, jedź może... Nie, nie jedź na, nie jedź na skatepark.
A więc pokażę wam teraz...
To jedzie auto, jedzie motocykl, weź, le, prosto, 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 prosto i w lewo. Cały, prosto za tym żywopłotem w lewo. Motocykl jechał. I w lewo tutaj. Tu w lewo, całkowicie. Może go spotkamy jeszcze. Może dziś się zatrzyma. Jedź prosto.
Kurde.
Albo kład, albo kład, albo motocykl na stówę.
Albo z widy.
Nie, tym razem nie. Nie wiem, nie wiem gdzie teraz skręcił, czy pojechał prosto.
Z widy. Zoba- zobaczę sobie na nagraniu później, bo coś mi się wydaje, że z widy masz.
Tylko nie wiem, czy ty miałeś kamerę akurat tak. Jak miałeś naprzód, to zobaczysz.
Naprzód miałem. Naprawię auto może, co? Znowu, bo ma połowę H P.
To dalej. Bo jak po skate'ach chcesz jechać, to tym bardziej. To czekaj, ja będę osłaniał.
Kto tu nowy? Ej! Jednego magazynka mi cofnęło! Dobra, tam jeden magazynek. Ciekawe, z jakiej gry wzięli te auta, te takie, takie post-apo.
Ale to jest fajne akurat, to jest bardzo fajne i
Ale ogólnie to są wszystkie pojazdy takie post-apo, nie? Helikoptery, tylko łódki nie są post-apo. Nie wiem jak z samolotami, bo nie widziałem jeszcze. Ale wiem, że są. Ogólnie tutaj jak chcecie sobie grać na dłuższą metę i planujecie sobie zakupić bazę, to poczytajcie zanim ją kupicie.
uzbrojcie się w nerwy, to przede wszystkim.
Więc przeczytajcie sobie regulamin w ogóle kupywania tej bazy, jakie są dodatki do bazy, a dopiero później zastanówcie się, czy chcecie tutaj grać.
Oczywiście abonament co miesiąc musicie płacić za bazę.
<laughs> Tak, jak to powiedziałem Maxiorowi, Maxior, no kupujemy bazę, nie? Ja mówię, a wiesz, że ty abonament jest za to. Co kurwa?
No i od razu... Nie, nie, stanowczo nie. Przejdziemy koło szpitala, ale tylko przejdziemy. Ej, ciekawe, czy tam ten koleś siedzi na tym. Ej, można zobaczyć czysty.
Jesteśmy z powrotem, to małe cięcie to mi grę skraszowało, drzwi nie zamknąłeś, wysiadaj i zamykaj.
O Jezus, takie szczegóły.
Wsiadaj.
Koleś? Nie, to ząbek.
Zombie.
Jezus, jak się zesrałem. Skąd on się tu zrespił z dupy tak?
Ogólnie na tym serwerze zombie to rzadkość, więc dlatego my się dziwimy, że są zombie.
Może w ogóle to jest dayz, a nie y, przetrwanie Z.
No i najniebezpieczniejsze miejsce na całej grze.
Gdzie trzeba szybko przejechać. Robisz okrąg?
Mhm. Ogólnie czasami jest bezpiecznie, ale to czasami.
Jest sześćdziesiąt graczy, może nie wiem, przejedź może tak środkiem, zobacz. O, z boku wyszedł.
<laughs> Jedziemy stąd.
Ej, jedź tutaj, zobaczę, czy nie ma na tych billboardach. Wbijamy się, może będzie koleś akurat?
Auto.
No to ty zostaniesz, a ja pójdę.
Chcesz zginąć?
Albo nie, no ostatnio ciebie też zabili, to lepiej nie.
No. No seryjnie jak nagrywam, to jest tak mało klatek lota fuck w M T.
Jak z...
Miałeś się...
Mhm, a nie to przez serwer. Ja już sprawdzałem.
No, no bo, no bo patrzcie ludzie.
Jak to jest najebane wszystkiego. Ile masz? Jak tak zapierdzielasz?
dwadzieścia.
No ja to samo mam. Tak więc słuchajcie ludzie, ja mam to samo i mamy te, te, to samo praktycznie w kompach, tak więc mm, to jest wina po prostu tego, co jest na serwerze. Za dużo mają wgrane wszystkiego. Patrz, na każdej ulicy jest coś dojebane. A tam budynki, nowe miejscowości są dowalone, baz, tyle, no to wiecie, to się wszystko kumuluje i wszystko jest po prostu...
No, a taki G T X sześćset sześćdziesiąt trzy powinien wyrabiać.
Wywaliło mnie. Zatrzymaj się.
Skraszowało cię?
No.
<laughs> Pierwszy mnie tra ciebie.
To poczekaj, gdzie, żebym nie musiał daleko biec. Jajebiks, jajebikso. Myślałem, że mi prąd w chacie wywaliło. To już dopiero by było.
Musisz mi podać swój numer telefonu na taki wypadek.
No właśnie tak, już też o tym myślałem wcześniej, że na przykład jak ciebie nie ma czy coś, żeby napisać i poinformować, nie, czy coś umówić, na jaką godzinę, kiedy tam, bo to naprawdę przydatne będzie.
No właśnie.
To dzisiaj ci podam.
No git.
Przyda się.
No, przyda się, bardzo się przyda.
Nigdy nic nie wiadomo.
Na przykład kogoś nie będzie tydzień, nie i no what the fuck, nie.
No, no to się zadzwoni. No na fonie to chyba każdy będzie widział, kto do kogo dzwoni, nie?
<laughs> No właśnie.
No chyba na fona nikt nie odwiedza raz na tydzień, nie? Dobra.
Ale tu paliwo odpada, dopiero miałem siedemdziesiąt jeden litrów staj, stojąc w miejscu.
Ej, no, no, spada bardzo szybko. A było dziewięćdziesiąt pięć litrów. O, jak, jak zalansił.
A kiedy masz w ogóle plecak?
E, czterdzieści. Nie wiem, jaką nazwę.
A, cze Czecha.
Cześka. Zera je za płot. Salta w przód. Nie, jak to mówi Tivolt, ba backflip do przodu.
No. Backflip, ej. Do przodu.
Jezu, myślałem, że fura jedzie czy stoi, a to było ten.
Ogólnie czasami można zobaczyć C J, jak już to widzieliście niedawno na nagraniu właśnie. Myśmy już nie...
Tutaj zazwyczaj stoją, ale poszli sobie, chyba coś zjeść. Zgłodnieli.
My sobie już nieraz wcześniej graliśmy, to czasami tych C J-ów było mnóstwo, <laughs> to właśnie.
Chłopak. Sraczka. Przed skate'em kiedyś ich nasrało sześć i to leżących z krwią, to i po prostu się bałem tam wejść.
Lol, piętnaście klatek, nie? No sorry ludzie, ale no kurde.
No.
Za tym budyn-, budynek, w tym budynku jest, jeśli to jest duża baza, jest nadupione tak.
To przez serwer.
Namiot lekarski, tam był trup? Nie, namiot lekarski, spawn helikopterów, spawn pojazdów. Więc ogólnie...
<laughs> Łódek, na które pływają w asfalcie ciekłym, gorącym, jeszcze świeżo wylanym.
<laughs> Asfalcie cię. Ogólnie jeśli byście byli zainteresowani moją perspektywą właśnie co do DayZ, to piszcie, nie?
O, teraz tu jest, tu się też...
Tutaj też są niezłe rzeczy ogólnie.
Ale wyskoczyłeś.
To ogólnie, jeśli nie wyskoczy na nas żadne auto, to można to nazwać cudem. Ostatnio tutaj, znaczy no, ogólnie zawsze wtedy się coś dzieje, no.
No a tutaj na przykład nam się ostatnio... No dobra, nie będę spoilerował. Po prostu ogląd-, nie wiem, zapraszam was do was, jak chcecie się pośmiać, bo są takie akcje momentami, że to jest po prostu nie do wytrzymania.
A to już to wszystko zrenderowałeś?
Ta, no pewno. I sześćdziesiąt cztery litry, ja jebiks.
Kurde, ja bym sobie... Ja bym sobie to kurde chętnie obejrzał, kurde, masz mi to spakować i wysłać, nie?
No przecież teraz już codziennie dwa odcinki, od dwudziestego, od jutra, jutro będą kolejne dwa odcinki, drugi, trzeci, tak, spak-, spakować trzydzieści gigabitów, no, gigabajtów, <laughs> gigabitów.
O, to, to, to git.
Tu zabiliśmy tego kolesia, nie?
Nie, to było wcześniej.
No tak, tak. Zaraz się wdupimy w jakieś drzewo.
Nie no, jestem zawodowym kierowcą, no te auto jeszcze długo żyje.
No jak na ciebie to długo. Ej, właśnie, te namioty gdzie jeszcze stały? Tam pomiędzy skałami? Jedziemy sprawdzić?
Jakimi skałami?
A tam gdzie, gdzie helkę rozbiłeś.
Ale nie wiem, musiałoby się kamienie nie wczytać. <gasps> O fuck! No i widzicie znowu.
No. Czekaj, może coś tu będzie.
Nic.
Namiot. No karabin tam jakiś, dobra, nieważne.
Ogólnie co teraz będziemy robić, bo takie zimy i ja nie wiem po w jakim celu jeszcze.
Nie wiem, ja bym odwiedził jakiś szpital.
No to tutaj, może, może za...
Wjecha-, wjecha-, wjechałeś do wody właśnie.
Może zatankujemy, co?
Wjechałeś do wody.
Zatankujemy.
Tak.
Trzy kapinga. <laughs> Nie nowość.
Wyjdź.
Tankuj.
Dwa chyba dam. Dam dwa i uzupełnię.
No. No, uzupełniłeś już?
No już możesz wsiadać.
To ja zrobię repaira jeszcze.
Dobra, mamy trzy full znowu.
A że kurde, nic się nie dzieje na razie, to jest cud nad Wisłą, nie? Ale u mnie, jak wiecie, ja M T A wrzucam dla... A czy <clears throat> wrzucam wszystko? Dobra, nieważne, wrzucam po prostu wszystko. No już muszę...
Ciekawe jak u ciebie się na kanale przyjmie DayZ, bo wcześniej też nagrywałeś.
No. Tak, wreszcie nie wiem, zobaczy się, nie? Jeśli się...
U mnie ci powiem, że bardzo dobrze.
Jeśli się przyjmie, no to cóż, pewnie będzie więcej odcinków.
U mnie jak Teris, tak więc <clears throat> jak będzie w pierwszym sezonie tego M T A, u mnie jakieś dwa tysiące odcinków, to się nie zdziwcie.
<laughs> dwa tysiące odcinków.
Ej, pinguje mi jak Holender. Chyba czas naprawdę zadzwonię do dostawcy internetu.
Ja się zbyt... Mi też pinguje, spokojnie. Lukaj.
Gorzej jak ktoś przez płotek przeskoczy i... Oho, ho, tylko dwa metki, ty, no dobra. Aha, bo ja mam full wejść, no musisz wyjść na szybko i muszę spok.
To ja wezmę.
To bierz. Ja coś czekaj i nie wsiadę do auta, bo schowam coś. Mm-hmm.
Pinguję, nie mogę przeładować. sześć tysięcy, nie?
No mam właśnie też network. Super, zawsze na zwałcie nie ma, albo mm, zapieprzamy po jakiejś górze, jak jest network.
No nie znowu, ile cięć w tym odcinku?
No. I wywaliło.
Cię... Cięcie. Okej, yy, bo patrzę sobie, ile mi zostało odcinka i zostało już jest idealna ilość, więc... Cóż, jeśli się to dobrze przyjmie, no to cóż. Jeśli będzie dużo lajków i dużo wyświetleń, to wtedy będę dalej nagrywał y, z DayZ. A jeśli będzie mało lajków i mało wyświetleń, no to nie będzie y, DayZ z M T A i wtedy będziecie mogli oglądać to tylko u Maxiora ci, którzy będą zainteresowani tym. Yy, więc cóż, to by było na tyle, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Cześć.